Siema widzowie, z tej strony Karcze. Dzisiaj zagram na SPC Gear Gem Plus, na którym już nie grałem ponad miesiąc, bo przyszła mi nowa myszka Bloody A70 i chciałem sobie pospominać te ostatnie półtora roku, kiedy grałem właśnie na tej myszce, kiedy no wygrywałem gierki. Już teraz patrzę, to nie wiem jak, ale tak po prostu chcę zobaczyć, jak to kiedyś było na tym SPC, że nie widzę, po prostu ta myszka jest taka lekka, że w porównaniu do Bloody to Bloody jest w ogóle 3 razy cięższa od niej. To jest po prostu szok. Bo dawno nie grałem na takiej lekkiej myszce. A jakby ktoś pytał, ile w ogóle już ją mam, to jest od wakacji 2022 roku, więc już półtora roku grałem na niej. Do stycznia i sobie wtedy Bloody mi przyszła. W sumie od razu to jest jakby mniejsza jest i wygodniejsza od Bloody i jakby słychać bardziej te kliki, są jakieś inne kliki, inaczej je czuć. Czuję bardziej, że robię double klika niż na Bloody. Aha, nie mam przeciwnika. A jeśli chodzi o CPS-y, to tyle robię na Butterfly'u. No, drag klika to nic, bo po prostu nie mam taśmy. No, nie chcę mi się teraz tego robić. Jak słyszycie moją myszkę, to sorry widzowie, ale ona jest właśnie taka głośna, że kiedyś na moich filmach było zawsze ją słychać. A jeśli chodzi o budowanie, to nawet git. Może Godbridge na niej nie zrobię, ale... Ej, co ja zrobiłem? Porobię go? No ojej, oj. Dawno nie grałem. Nie, ja mam po bezie. No, GG. I już minus jest taki, kiedy będę sobie stukać myszką, nawet nie klikać, nie będę teraz klikać nic. To mi się klikają klawisze. To jest coś, co nie powinno się dziać w myszce za prawie 200 zł. Ej, no znowu nie mam przeciwnika. Co jest? A widzowie, mam jeszcze jakieś dwie gamingowe myszki. Może mniej je używałem niż SPC-ra, ale możemy zobaczyć. Czy sobie może zagram w Bedwars, na nie mam Hozaro i Red Dragon Cobra, więc możemy sobie na nich spróbować zagrać może po roku nieużywania. Nie, nawet półtora. Jeśli chodzi o te myszki, to Red Dragon Cobra mega dużo wyklikuje, a Hozaro no jest taka słabsza. No taka... Nie, gamingowa to bardzo dobra, jeśli chodzi o cenę, ale nie do Minecrafta po prostu. I też jakby ktoś pytał, gdzie kupić taką myszkę, jak ktoś w ogóle chce, no to jest teraz nowsza wersja tej myszki na Endorfy, teraz SPC to jest Endorfy i właśnie Endorfy zrobiła tą samą myszkę, tylko że z innym logo i droższą. Na przykład jak chcecie sobie kupić ten starszy model, ten SPC jeszcze, bo są w magazynach, z czego byłem sam w sklepie, to też widziałem, że właśnie w internecie można je dostać za 60 zł i to kiedyś się kupowało za 200 i teraz za 60 zł najtańsze. To jest dla mnie lekki szok. Ej, co jest? Tak szczerze, jakbym miał na tej myszce teraz grać, gdyby nie było Bloody'ego, to bym sobie nie poradził. Ej, chciałem was zaprosić na mój serwer Discord, bo mi się teraz akurat przypomniało. Link w opisie. Oj, teraz strefka siadła nagle. I jakby jak się bardziej mocniej kliknie, to jakby przyciski bardzo skrzypią. I zapraszam co piątek na live'a. I w piątki są live'y, w soboty Pudziana. Macie go w sumie kanał w komentarzu. W opisie. Co? I właśnie wracając, w piątki robimy właśnie sobie challenge, gdzie na przykład ktoś wyśle donate'a, to zmieniam myszkę na inną. Na przykład na tym Huzaro. Raz na SPC miałem być, ale jakby nie miałem podłączonej. Ale na Huzaro grałem, czyli tej trudniejszej. O Jezu. Dobrze, że go porobiłem. Jeśli ktoś po prostu potrzebuje myszki tak na początek Minecrafta, to polecam właśnie tego Specera. Ja się czuję, jakbym robił recenzję niego, ale dobra. Wracamy do... No tak szczerze, jak tak po dłuższym czasie jak nie klikamy, to się da 18 CPS-ów wyciągnąć. Pójdziemy sobie do różowego. Rozwaliłem! Rozwalę go? Jest! Ej, co? Czemu mi się to nie kliknęło?
No gin, jest! No, a, bo ma beda, ja już myślałem, że wygrana będzie. O, GG, wygrałem i tak. Mam nadzieję, że już na tej myszce nie będę musiał grać.